Cześć, jako że otrzymuję od Was dużo pytań odnośnie tego, jak przygotować cybuch Vortex, postanowiłem nagrać krótki filmik, żeby Wam to zaprezentować. Jeżeli chcecie, chcecie palić tak w granicach czterdzieści pięć minut do godziny, to nie, nie trzeba go do niego nabijać bardzo dużo. Wystarczy, że się trochę luźno ułoży. W sumie tutaj zasada jest podobna jak przy zwykłym cybuchu, no niestety tytoniu idzie trochę więcej. Ale za to moim zdaniem palenie jest o, wie-, o wiele lepsze. Może być dłuższe i można wyciągnąć lepsze, y, wyniki dymne. No i w sumie, jeżeli ktoś pali poniżej godziny czasu, takie, na, takie na, nałożenie tytoniu w zupełności wystarczy. Nie jest jego zbyt dużo. Wiadomo, dym nie będzie taki gęsty jak przy nabiciu większej ilości, ale dla oszczędnych taka opcja jest wystarczająca. Jeżeli się pali w sumie tak jak w moim przypadku, około powyżej godziny, gdzieś tak półtorej godziny, aż się skończy węgiel, to należy trochę tytoniu dać więcej. No powiedzmy, że gdzieś tyle. Tutaj tak to wygląda. A jeżeli ktoś jest naprawdę mega palaczem i pali na dwóch zestawach Cocobrico, bo polecam do tego węgiel naturalny, to wtedy już nabicie wygląda w inny sposób. Nakłada się jeszcze więcej tytoniu. Już wtedy nie musi być on równomiernie rozłożony i należy go ugnieść. Jednak należy pamiętać o tym, aby nie zakryć dziurek, które są w tym, w tej wieży, jakbym to tak nazwał. O, i przy tak ubitym tytoniu można palić nawet trzy godziny. Jednak czego osobiście nie polecam, gdyż y, po jakichś dwóch i pół godziny zaczyna już być spalenizna. Dalej y, tytoń ładnie dymi, ale zaczyna być właśnie czuć jakby w sumie nie, nie tyle jakby się przypalał, Ale właśnie za, czuć zapach z trochę, przy, trochę spalonego tytoniu, który już się wypalił ten na wierzchu. Dlatego to odradzam. A co do folii, ja używam krążków Aladina, co jest dla mnie wygodnym. Oczywiście zwykła folia aluminiowa kuchenna też zdaje egzamin, to po prostu jest kwestia wygody. Biorę raz, dwa, trzy warstwy moim zdaniem są optymalne. Widać, z jednej strony jest, folia jest błyszcząca, z drugiej jest matowa. Tutaj w sumie obie się błyszczą, ale różnicę myślę, że widać. I ja zakładam tak, jak w sumie powinno się to robić, matową do góry. Dlatego, że błyszcząca strona odbija ciepło, a matowa pochłania, a zależy nam przecież o to, żeby ciepło nie było odbite, a, prze-, a jednak przekazane dla cybucha. Oczywiście folię należy założyć ciasno, naciągnąć ją dość dobrze. Jeszcze muszę wytrzeć ręce, bo się upaćkałem trochę w tytoniu. O, i teraz ja robię coś takiego, że palcem trzeba objechać cybuch dookoła przy linii zewnętrznej i wtedy nam się obrysowuje krawędź, yy, krawędź cybucha. Drug-, drugim ruchem należy to zrobić w okolicach środka i nam się zarysuje czubek tego komina. Tak, ja do robienia dziurek używam takiej oto pineski do tablic. Jest fajna średnica, bo w sumie szpilką jest za cie-, są za małe dziurki, a na przykład wykałaczką można zrobić za duże. I robię tak, wokół ze-, zewnętrznej robię taki krąg z dziurek. Tam, która się większa uda, mniejsza, to w sumie nie ma większego znaczenia. Ja do tego nie przykładam takiej wielkiej wagi. I teraz następnie tutaj widać właśnie odznaczył się środek. I naokoło tego właśnie kominka robię też dziurki. I tutaj, gdzie została nam pusta przestrzeń, robię jeszcze dwa rzędy.
Staram się robić to równomiernie, jednak to nie jest aż tak ważne. Jak widać, zostawiłem trochę ślady palców, można jeszcze to wytrzeć. I cybuch jest gotowy do palenia na około trzy godziny. Po około godziny czasu proponuję y, nastawić kolejne węgle, dlatego że żeby spokojnie się rozpaliły i było mo- można je dołożyć lub wymienić po około półtorej godziny czasu palenia. Dziękuję bardzo za, za obejrzenie krótkiej instrukcji. Na razie, cześć.